Siemano widzowie, Assetto Corsa Evo. Każdy z nas wie, w jakim stanie jest ten symulator. Na chwilę obecną nie ma za dużo rzeczy do robienia, bo kontentu jest mało, wiadomo, early access. Też optymalizacja jest słaba do tego stopnia, że średnio sobie radzi nawet na tych topowych sprzętach. Ale czy da radę uciągnąć tego sima mój obecny 10-letni blaszak? Kurde, aby mój PC nie eksplodował. Przekonajmy się, ponieważ ja jestem fenixtreme i oglądacie ekstremalny kanał o grach wyścigowych. Przy okazji też w ogóle pokażę wam specjalne triki na zwiększenie klatek. Najpierw zaczniemy od przedstawienia podzespołów używanego przeze mnie kompa. Tak one się prezentują. Intel Core i7 7700K, GTX 970 i 16 GB RAMu DDR4. Jeśli widzieliście mój ostatni poradnik z oryginalnej Assetto Corsy, no to powinniście znać mój sprzęt. Jeśli nie, no to zapraszam do obejrzenia poradnika, ponieważ tam pokazuję, jak mieć pięknie wyglądającą grafikę na mniej wydajnym pececie. Natomiast tutaj macie minimalne wymagania Assetto Corsy Evo. Już można wywnioskować, że gra albo mi nie pójdzie, albo będą problemy z płynnością. Mam to w Grę odpalę w trzech różnych scenariuszach. Najpierw zaczniemy od treningu w słoneczną pogodę, później trening w ulewie oraz Final Boss, wyścig z udziałem 20 samochodów na torze. Oczywiście wszystko będzie na najniższych ustawieniach graficznych. Dobra, to odpalamy Assetto Corsa Evo. A co to za światełko? O nie! To było na tyle. Do zobaczenia. Na szczęście PC po eksplozji odpalił, więc jeszcze się z nim nie żegnam. No a tak prezentuje się Evo. Jak sami widzicie, 35 klatek na sekundę mam, czasami wzrośnie tak do 38, no ale no nie chcę przekroczyć bariery 40 FPS-ów, a o 60 klatkach no to możemy definitywnie zapomnieć. Zapomniałem również dodać, że korzystam w grze z FSR 3 w trybie Performance, co widać tutaj na nagraniu. Wiele osób mówi, że to nic nie daje, że żadnego boosta FPS-ów tutaj nie ma. A moim zdaniem daje, tylko trzeba ustawić albo na tryb zbalansowany, albo na tryb performance i wtedy widać ten przyrost klatek. Jeśli porównamy takie ustawienie do wyłączonego FSR 3, no to w przypadku FSR 3 w trybie performance mam wzrost tak o około 10 FPS-ów, a w przypadku balance mam tak około 5 FPS-ów. Ale stwierdziłem, że ustawię w tryb performance, ponieważ przy mojej konfiguracji to każdy FPS jest na wagę złota. W deszczu natomiast jest jeszcze gorzej. Mam tak od 25 do 30 klatek na sekundę maksymalnie i nie chcę wejść wyżej. No cóż, szkoda. Wyścig z botami, no to już jest bardzo źle. Mam tak od 20 do 25 klatek, a o stałych 30 FPS-ach mogę zapomnieć. Zdarzają się też spadki do 15, ale cóż, ciężko osiągnąć lepszy wynik z botami. Myślę, że jeśli ogarnę optymalizację, to może się uda mieć więcej, no ale nie liczyłbym na jakieś cuda. Teraz pokażę fajne triki, żeby zdobyć parę klatek. Wchodzimy w ustawienia w Windowsie, następnie w System, wybieramy zakładkę Wyświetlacz i zjeżdżamy na sam dół, wybierając ustawienia grafiki. Potem z tej listy wybieramy aplikację klasyczną, a następnie Przeglądaj. Do góry macie lokalizację, w którym folderze się znajdujecie. Najłatwiej będzie Wam wejść w lokalizację gry Assetto Corsa Evo poprzez właściwości na Steamie. Teraz kopiujecie lokalizację folderu z plikami gry i wklejacie do drugiego okna, tam gdzie wchodziliście przez ustawienia Windowsa. Następnie wybieramy assettocorsaevo.exe i jak już wybierzemy, to z tej listy klikamy na naszą grę, potem opcje, wybieramy wysoka wydajność i zapisujemy. Teraz przejdziemy do panelu sterowania Nvidia, jednak przed wejściem upewnij się, że masz zaktualizowane sterowniki do najnowszej wersji, ale zakładam, że już masz. To w takim razie wchodzimy w zarządzanie ustawieniami 3D, potem w ustawienia programu i następnie klikamy dodaj. Wyświetli nam się lista aplikacji i jeśli ostatnio odpalałeś grę, to powinieneś bez problemu znaleźć assettocorsaevo.exe. Zaznaczamy to i klikamy dodaj wybrany program. Po środku mamy takie ustawienia i w tym miejscu ustawiamy tak: CUDA, procesory graficzne, poprzez wybór naszej karty graficznej powinno się wyświetlić ustawienie na wszystkie. Filtrowanie anizotropowe na wyłącz, filtrowanie tekstur jakość, wysoka wydajność ustawiamy. Ujemna kompresja na zezwól, optymalizacja anizotropowa na włącz, optymalizacja trójliniowa na włącz, maksymalna częstotliwość w tych obydwu miejscach na wyłącz, potrójne buforowanie na wyłącz, preferowana częstotliwość odświeżania najwyżej dostępna, synchronizacja pionowa na wyłącz, tryb niskiego opóźnienia na włącz, tryb zarządzania energią preferuj maksymalną wydajność, wstępne renderowanie klatki na jedynkę, wygładzenie krawędzi FXAA i przeźroczystość w tych obydwu miejscach wyłączamy, wygładzenie krawędzi tryb pod kontrolą aplikacji, wygładzenie krawędzi z próbkowaniem na wyłączone, korekcję gamy też wyłączamy i zgodność z OpenGL GDI ustawiamy na automatyczne.
Po zastosowaniu tych ustawień powinniście zauważyć poprawę płynności gry. Jeśli tak się nie stanie, zawsze możecie wrócić do panelu sterowania NVIDII i kliknąć przycisk przywróć w oknie, w którym konfigurowaliście ustawienia pod Assetto Corsa Evo. Ale dobra, spójrzmy sobie, jak giera działa, bo jest tutaj poprawa. Mamy 55 klatek, no prawie że 60. Gdybym wyłączył nagrywanie, to na pewno mógłbym uzyskać te 60 FPS-ów. No, jest zdecydowana poprawa w porównaniu do tego, co wcześniej było. Natomiast jazda podczas ulewy, no poprawiła się, ale nie do tego stopnia jak w słoneczny, bezchmurny dzień. Tutaj mamy licznik FPS-ów wahający się między 40 a 45 FPS-ów. No, nie jestem w stanie tutaj osiągnąć 60 klatek. Tutaj natomiast stało się coś dziwnego, ponieważ grę próbowałem uruchomić kilkanaście razy, a nie wiem, albo mi się wysypywała gra do pulpitu, albo miałem stałe 15 FPS-ów, tak z dupy, i musiałem grę resetować. A to, co tutaj widzicie, to jest jeden z najlepszych wyników, jakie udało mi się osiągnąć. No ale no niestety nic to nie dało po zastosowaniu moich ustawień. Mamy tutaj stałe 22 klatki, czasami 25 lub nawet spadki do 19, to co widzieliście na początku wideo. Mam wrażenie, że to jest problem chyba z procesorem, że tak po prostu gra się zacina i ma problem z wyświetlaniem tylu samochodów naraz. Gdybym też wyłączył program do nagrywania, to czuję, że licznik klatek by pokazał coś więcej. No ale cóż, podzielę się też taką ciekawostką, ponieważ w ustawieniach OBS-a zastosowałem kodek X264, który zużywa więcej zasobów z procesora. I gra zaczęła mi lepiej działać niż na kodeku nvidia NVENC, gdzie tam miałem spadki o 10-20 FPS-ów. No było bardzo słabo, dlatego musiałem stosować kodek X264. Oczywiście, jeśli szukamy jeszcze większego boosta FPS-ów, no to możemy też zmniejszyć rozdzielczość, przechodząc z Full HD na 720p. No i akurat u mnie to działa, ponieważ mam teraz od 30 do 45 klatek w wyścigu z botami, co moim zdaniem jest ok. No ale czy to wygląda fajnie? No nie powiedziałbym. Bardzo mi to przypomina czasy pierwszych PlayStation, albo PSP, albo mojego laptopa, gdzie gry ledwo działały i musiałem zmniejszać rozdzielczość do rozdzielczości 640 na 480. To było chyba w rozdziałce 4:3. No jest bardzo słabo, no nie powiedziałbym, że jest to fajna i przyjemna giera, ale oczywiście Nikomu nie zabronię, jeśli wam pasuje takie coś, to ok, możecie to stosować. Nie ma problemu z tym. No w porządku, ale czy poleciłbym na ten moment kupno Assetto Corsa Evo? To zależy. Jeśli macie w planach upgrade PC-ta lub posiadacie obecnie już lepszy sprzęt, to tak. Na taki co ja mam, to lepiej nie. Poprzednie części Assetto też były w formie wczesnego dostępu i każdej udało się wyjść bez żadnych kłopotów. Przynajmniej nie przypominam sobie większych problemów, więc sądzę, że Kunosi dostarczą gierkę tej jesieni. Obym się nie mylił. Evo można kupić tak za około 80 zł, co moim zdaniem jest spoko. I pamiętajcie, że wraz z upływem czasu oraz przybyciem aktualizacji nowszych, cena może wzrosnąć. Dajcie znać, co sądzicie o tym filmiku. Zapraszam również do subskrypcji po więcej ekstremalnego kontentu z gier wyścigowych, na moje inne sociale, oczywiście link w opisie. I dziękuję bardzo, że obejrzeliście ten materiał do końca. Trzymajcie się ekstremalnie i do zobaczenia.